Innowacje w medycynie. Hasło, które zaczyna być odmieniane obecnie przez wszystkie przypadki i na który to temat wypowiada się coraz więcej ekspertów. Sztuczna inteligencja w praktyce klinicznej. Czy jest już obecna? Co w tej chwili się tworzy, co jest robione w sferze badań, a co de facto już działa i jest w praktyce klinicznej. Liczę, że w cyklu podcastów inTALK, rozmowy o przyszłości medycyny, odpowiemy na wiele nurtujących środowisko lekarzy i samych pacjentów pytań. Czy sztuczna inteligencja zastąpi lekarzy? Co pacjent będzie miał z wykorzystania sztucznej inteligencji poza suchym wynikiem z komputera? Doktor Google, czy może już profesor ChatGPT? Ja nazywam się Artur Drobniak i jestem dyrektorem Centralnego Ośrodka Badań, Innowacji i Kształcenia Naczelnej Izby Lekarskiej. I wraz z moimi partnerami z sieci lekarzy innowatorów N I L I N, N I L Innovation Network, postaram się przybliżyć Wam cały proces. Od pomysłu, przez tworzenie, a następnie wdrożenie innowacji do praktyki klinicznej. I niezależnie od tego, czy będziemy mieli do czynienia z jednostką systemu opieki zdrowotnej typu przychodnia czy szpital, wierzę, że innowacje to coś, co pociągnie medycynę do przodu. Dajcie się porwać nowoczesności, słuchajcie nas w inTALK, rozmowy o przyszłości medycyny. Pamiętajcie też, drodzy widzowie, że w każdej chwili możecie dołączyć do społeczności lekarzy innowatorów. Wystarczy, że odezwiecie się do nas poprzez mail innowacje małpa nil kropka org kropka pl lub wejdziecie na naszą stronę w w w kropka nilin kropka org kropka pl. Budujmy wspólnie przyszłość medycyny w Polsce i mądrze wdrażajmy innowacje do swojej praktyki klinicznej. Zapraszam do słuchania w serii podcastów.
Poszło dobrze. No to
Że on zaoszczędził siedem godzin.
Te innowacje w zakresie medycyny.
Szybko i łatwo zmieniane.
Trwać swój czas. <laughs>